Maciej Okraszewski, dział zagraniczny. Dziennikarz, który pisze i opowiada w swoich podcastach o tym, co podobno polskiego czytelnika nie interesuje, czyli o polityce i historii zagranicznej. Jego głównym obszarem zainteresowania jest Ameryka Łacińska i Hiszpania. Nie boi się poruszać trudnych, niewygodnych tematów i zawsze robi to w niezwykle merytoryczny i ciekawy sposób.
Cześć, nazywam się Maciej Okraszewski, jestem dziennikarzem, reporterem, zajmuję się Iberoameryką, czyli Ameryką Łacińską oraz Półwyspem Iberyjskim, szczególnie Hiszpanią, gdzie mieszkałem przez najdłuższy czas, bo ponad cztery lata i byłem tam korespondentem polskich mediów, Tygodnika Polityka, Gazety Wyborczej, jeszcze kilku innych. I dziś opowiem Wam o genezie i przyczynach konfliktu katalońskiego, tego konfliktu niepodległościowego, który od kilku lat widzieliśmy w polskich mediach dość dużo, bo był szeroko relacjonowany. Ale trochę się gubią jego prawdziwe przyczyny, które są jak zawsze złożone i też wydaje mi się, że ten konflikt jest dobrym przykładem takich szerszych pytań, które możemy sobie sami zadać bez względu na to, czy mieszkamy w Hiszpanii, właśnie w Katalonii, czy gdzieś indziej. Więc zacznijmy może od takiej współczesności, która może nas dobrze cofnąć. Jeżeli pójdziecie na jakikolwiek mecz Barsy, a w Barcelonie są dwa kluby piłkarskie, jest też Espanyol, o czym wiele osób zapomina, ale jeżeli pójdziecie na mecz Barsy, to dokładnie w siedemnastej minucie i czternastej sekundzie usłyszycie, jak kibice skandują bardzo głośne niepodległość. I to jest tak słynny okrzyk, że nawet FIFA, robiąc gry, czyli E A Sports, robiąc gry FIFA, w, nie pamiętam w której dokładnie edycji, ale włączyła ten okrzyk właśnie do meczów rozgrywanych na stadionie Barcelony. To jest okrzyk, który odnosi się do wydarzeń z tysiąc siedemset czternastego roku i on pokazuje, jak długo ten konflikt się ciągnie, ale tak naprawdę musimy się cofnąć jeszcze trochę więcej, ale skrócę tą całą część historyczną, żeby nie była aż tak super nudna. Cofamy się mniej więcej do tego czasu, kiedy Bolesław Chrobry się koronował na króla Polski. I wtedy Barceloną rządził Ramon Berenguer, albo Berenguer Ramon, w zależności od tego, o kim mówimy, bo tak naprawdę było sześciu władców o tym samym imieniu i nazwisku, więc zamieniali je czasami kolejnością. Raz było to nawet dwóch bliźniaków, więc żeby się od siebie odróżniać, to jeden był Ramon Berenguer, a drugi był Berenguer Ramon. Po czym jeden z tych bliźniaków zamordował tego drugiego, więc ta historia generalnie jest bardzo rozległa i wielowątkowa. Zmierzam do tego, że za ich panowania Katalonia się... Barcelona rozciągnęła swoje panowanie na Katalonię i rozciągnęła swoje panowanie na ziemię, które dziś kojarzymy z Katalonią. A ostatni z tych Ramonów Berenguerów, to jest straszne utrapienie dla katalońskich uczniów w szkołach, który był który. Więc ostatni z nich wziął ślub i dzięki temu ślubowi wszedł w Unię z Aragonią. To jest super ważne, bo jak dziś mówimy Polacy, Hiszpanie, Katalończycy i tak dalej, to myślimy takimi kliszami, które tak naprawdę funkcjonują dopiero ze sto pięćdziesiąt lat. Wtedy nie było narodów i nie było państw. Były tylko unie pomiędzy władcami. W związku z czym w momencie, w którym on się um, ożenił z kobietą z Aragonii, to te państwa były złączone um, jako państwa tych władców, a nie konkretnie Katalonia. Natomiast generalnie dzięki temu związkowi Barcelona jako miasto stała się najbogatszym portem Morza Śródziemnego, bo Katalonia podbiła To, co dziś jest Walencją, to, co dziś jest Balearami, była na Sardynii, była na Sycylii, była generalnie ogromnym, bardzo silnym państwem. I jedno małżeństwo dało im taką potęgę, a drugie małżeństwo ich trochę pogrążyło. Bo w piętnastym wieku Ferdynand drugi Aragoński, który wciąż był nominalnie ich um, zwierzchnikiem, chociaż Barcelona miała szeroką autonomię, wziął ślub z Izabelą Kastylijską. I to jest ta para, która dała pieniądze Krzysztofowi Kolumbowi, żeby odkrył Amerykę. Chociaż ta Ameryka tam była, nie została przez niego odkryta, on tam po prostu dopłynął. Natomiast oni uważali, że coś innego było ważniejsze w ich życiu, czyli to, że przeprowadzili rekonkwistę kontynentu. I Hiszpania taką, jaką znamy ją dziś, fizycznie, geograficznie, to jest właśnie ich dzieło z tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego, kiedy podbili ostatnio tam państwo muzułmańskie w Granadzie. Zresztą dlatego są tam pochowani do dziś. Ameryka ich nie interesowała za bardzo. To jest super ważne, bo jak zjednoczyli tę Hiszpanię, to do dziś w samym tylko tym kraju jest czternaście różnych dialektów hiszpańskiego. Nie mówiąc o osobnych językach, takich jak właśnie kataloński, baskijski, galicyjski albo oksytański, który mówi tylko kilkanaście osób, ale to jest jeden z języków oficjalnych Hiszpanii. A więc czternaście dialektów hiszpańskiego mamy dziś, a wtedy mieliśmy ich jeszcze więcej. Więc żeby zjednoczyć to państwo w jakiś sposób, to trzeba było też napisać słownik. I ten słownik napisano po kastylijsku, czyli w języku, w którym mówiła żona tego Ferdynanda. To, co się też stało, nie, nie bez powodu wspominam tę Amerykę wcześniej od Krzysztofa Kolumba, to to, że cały handel się przerzucił na zachód, czyli na handel z koloniami, które były w Ameryce Łacińskiej. W związku z czym ta Barcelona i ta Katalonia zaczęła tracić na znaczeniu i doszło tam do różnych kryzysów gospodarczych. Więc była niechęć elity z Barcelony do reszty kraju, która rosła, ale ona nie miała takich form jeszcze jak do tej pory. Teraz zrobimy przeskok do tego stadionu piłkarskiego. Była wojna o sukcesję hiszpańską i nie będę się w to wkręcał, ale generalnie Barcelona poparła stronę, która przegrała. I w tysiąc siedemset czternastym roku, we wrześniu, Barcelona została zdobyta w oblężeniu. I w efekcie tego oblężenia mm, konsekwencje, które spotkały miasto, były bardzo poważne. Zaczynając od tego, że jego obrońca obcięto mu głowę i wystawiono ją na publiczne pokazanie na następne dwanaście lat, żeby wszyscy o tym pamiętali, co się stało. Po drugie, nałożyli na nich bardzo duże podatki, z których opłacali armię, która okupowała ten teren. I po trzecie, zabroniono używania języka katalońskiego w szkolnictwie i w administracji publicznej, co dotyczyło bardzo wąskiej grupy osób, bo jednak mało osób się zajmowało administracją publiczną i szkolnictwem, bo większość była chłopami, ale mimo wszystko. I tak to sobie było dalej, a Katalończycy jako osobny naród tak naprawdę funkcjonowali wewnątrz Hiszpanii, podbijali ten nowy świat i tak dalej, i tak dalej. Zrobimy kolejny przeskok do przodu i jesteśmy już w dwudziestym wieku. Jest dyktatura generała Franco. Katalonia jest tym regionem, który jako ostatni się poddaje, jako ostatni pada. I generał Franco postanawia, że żeby zjednoczyć też Hiszpanię, to musi się wyzbyć jakichkolwiek inności. Wszyscy muszą być tacy sami, wszyscy muszą mówić tym samym językiem, wszyscy muszą wyznawać tę samą religię. W związku z czym kataloński, tak jak na przykład baskijski, zostaje zakazany całkowicie. Nie wolno go uczyć, nie wolno nawet na nagrobkach pisać po katalońsku, jak ktoś umiera. I dla Katalończyków jest to duża trauma, ponieważ Barcelona jest bliżej Paryża niż Madrytu de facto. I w dziewiętnastym wieku odrodzenie kulturalne, które my znamy też z Polski, typu Mickiewicz i tak dalej, rozgrywało się głównie w Katalonii. Katalońscy autorzy byli najpłodniejszymi artystami, byli najbardziej na bieżąco z tym, co się działo w Europie, z tym, że tworzyli głównie po hiszpańsku. Natomiast wówczas bogaci Barcelończycy, a Barcelona była w przeciwieństwie do Madrytu bogatym miastem, rozwiniętym, jedynym uprzemysłowionym miastem tak naprawdę w Hiszpanii, tak na wielką skalę. No więc oni zaczęli finansować te sztuki i stwierdzili, że dobrze by było stworzyć lokalną tożsamość. Ona do połowy tego dziewiętnastego wieku skupiała się tylko na kulturze i na języku, ale od połowy dziewiętnastego wieku, kiedy mamy już nacjonalizmy, kiedy zaczynamy czuć się Polakami, Niemcy zaczynają czuć się Niemcami, Francuzi zaczynają czuć się Francuzami, Katalończycy stwierdzają, że oni też są osobnym narodem i zaczynają na to łożyć bardzo duże pieniądze. Więc mamy z powrotem ten przeskok. Generał Franco tego wszystkiego zabrania, nie wolno już mówić po katalońsku, ale za jego czasów Katalonia w dalszym ciągu dobrze się rozwija, szczególnie Barcelona, która już była uprzemysłowiona i teraz będzie dalej uprzemysłowiona. Co oznacza, że z całego kraju zjeżdżają tysiące ludzi. Z Andaluzji, ze Estremadury, z innych części Hiszpanii zjeżdżają robotnicy z całymi rodzinami. Nagle w Katalonii zaczyna mieszkać więcej ludzi mówiących po hiszpańsku niż po katalońsku. Więc dla tych Katalończyków jest to poczucie zagrożenia. To, jak bardzo tępiony jest język kataloński, widać na przykład w sześćdziesiątym ósmym roku. Katal- Hiszpanię ma reprezentować na konkursie Eurowizji piosenkarz, który jest Katalończykiem i ma przebój po katalońsku, który chce zaśpiewać po katalońsku. W związku z czym zdejmują go z anteny, w jego miejsce wsadzają hiszpańskojęzyczną piosenkarkę, która śpiewa tę samą piosenkę, tylko po hiszpańsku. Jest taki człowiek w Katalonii, który się nazywa Jordi Pujol, który bardzo dba, żeby ten język kataloński się rozwijał. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku pisze nawet pamflet na generała Franco, który odwiedza akurat wtedy Barcelonę i koledzy tego Pujola śpiewają mu to publicznie w teatrze, za co wszyscy później dostają siedem lat więzienia przed Trybunałem Wojskowym. Pujol też. Odsiaduje tylko dwa i pół, ale to mu daje duże podstawy do tego, że kiedy generał Franco już umrze w siedemdziesiątym piątym roku, to Pujol, jako jedna z najbardziej znanych postaci w Katalonii, tworzy partię polityczną. To w zasadzie jest koalicja, ale traktujmy ją jak jeden byt polityczny. Nazywa się Convergencia i Unió i wygrywa pierwsze wybory e, lokalne po śmierci generała Franco, a Pujol zostaje pierwszym premierem Katalonii, autonomicznego rządu wewnątrz Hiszpanii i będzie nim przez ćwierć wieku. Pierwsze, co ten parlament przegłosowuje, to jest ustanowienie tego święta, Diady, tego upamiętniającego tą porażkę z tysiąc siedemset czternastego roku, czyli z tą obciętą głową, to zaczyna być święto narodowe Katalonii. Po drugie, Pujol jest świetnym politykiem. Jego partia politycznie stoi w centrum, ale bardziej moglibyśmy mówić, że jest z gumy, ponieważ jest się w stanie dogadać z każdym w każdych okolicznościach, i lokalnie, i krajowo, z Madrytem. W związku z czym Pujol tak robi. Dogaduje się z wszystkimi przez te dwadzieścia pięć lat, dwadzieścia trzy w zasadzie. I ym, w, powoli, krok po kroku zdobywa coraz większe s-, ym, prawa dla ym, właśnie Katalonii, żeby ta rządziła się po swojemu.
To oznacza, że Katalonia między innymi dostaje możliwość nauczania po katalońsku, co jest super dla niej ważne, ale to też oznacza, że ma własną policję i tak dalej, i tak dalej. Nie będę was zamęczał szczegółami. Wszystko jest generalnie dobrze. Katalonia jest jednym z najbogatszych regionów w kraju. Pujol traci władzę, namaszcza swojego namiestnika, bo jest już stary. Eee, chwilowo jego partia rozstaje się z władzą, ale później do niej wraca w dwa tysiące dziesiątym roku, ale jest kryzys gospodarczy. Międzynarodowy kryzys gospodarczy, którego nas w Polsce w zasadzie konsekwencje obeszły bokiem. Wybuchł w dwa tysiące ósmym. Hiszpania jest jedną z jego największych ofiar w ogóle w, na świecie, a co dopiero w Europie. To jest akurat ten moment, kiedy tam mieszkam. Co drugi Hiszpan wśród mojego pokolenia jest na bezrobociu. Wśród tych starszych co czwarty. Rośnie liczba samobójstw o jedną piątą. Między innymi dlatego, że wszyscy są w tak ciężkich długach, że w całym kraju jest sześćset tysięcy eksmisji. osiemset tysięcy Hiszpanów musi emigrować z kraju, żeby po prostu znaleźć jakąkolwiek pracę. Gospodarka się załamuje, jest bardzo źle. Są, w całym kraju jest polityka cięć. To, jak ogromne dziś Hiszpania ma problemy z koronawirusem, wynika z tego, że po prostu w dwa tysiące dwunastym roku udławiono służbę zdrowia, bo nie było na to pieniędzy, bo Hiszpania tonęła w długach. I Katalonia też tonęła w długach. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która się dzieje. Katalonia płaci co roku około dziesięć miliardów dolarów do budżetu centralnego. Co jest taką zasadą, że wszyscy żyjemy razem, więc jeżeli ktoś zarabia więcej, no to daje te pieniądze po to, żeby ci biedniejsi mogli z nich coś zrobić. Czyli te pieniądze dostaje właśnie Andaluzja, Estremadura i te najbiedniejsze regiony. Dla Katalończyków to jest zadra od samego początku, że ojej, jesteśmy tacy bogaci, oddajemy tyle pieniędzy do Madrytu, że Madryt nas okrada. I to są takie uczucia, które gdzieś tam sobie istnieją, ale nigdy nie są pierwszoplanowym leitmotivem politycznym. Tak samo jak niepodległość Katalonii, która zawsze istnieje gdzieś w tle, ale opowiada się za nią mniej więcej piętnaście procent osób. Ale to wszystko się zmienia w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy Trybunał Konstytucyjny w Madrycie wykreśla ze statutu autonomii, czyli takiej lokalnej jakby konstytucji katalońskiej, wykreśla zapis o tym, że Katalończycy są narodem. Mówi im, że nie mogą tak o sobie mówić. Tydzień później w Barcelonie protestuje milion osób. To jest ten moment, kiedy ta partia wcześniejsza Jordiego Pujola, która wcześniej gdzieś o niepodległości trochę przebąkiwała, stwierdza, że może warto uderzyć w ten temat. Również dlatego, że nagle z piętnastu procent poparcia dla niepodległości robi się czterdzieści osiem procent. To jest ogromny skok, bardzo emocjonalny. To, że nie pozwalają nam mówić, że jesteśmy narodem, a równocześnie nas okradają, bo to jest to, co jest non-stop powtarzane. Plus cięcia, nie mamy pieniędzy, a moi sąsiedzi tracą pracę, albo muszą emigrować i tak dalej. To wszystko buduje taką narrację, że władza, która wcześniej się tym nie za bardzo zajmowała, mówi tak, potrzebujemy niepodległości.
Ale mówi tak nie bez powodu. W dwa tysiące jedenastym roku ministrowie z tego rządu muszą uciekać helikopterem z siedziby lokalnych władz, dlatego że po prostu wściekły tłum pogrąża budynek i sprzeciwia się tym cięciom. To jest jeden powód, dla którego chcą skierować uwagę gdzieś indziej. A drugi powód jest taki, że ten Jordi Pujol, o którym mówiłem, który przez dwadzieścia trzy lata rządził Katalonią, on żyje do dziś, ma dziewięćdziesiąt lat i właśnie czeka, żeby zaczął mu się jego proces, bo prokuratura zarzuca mu, że zdefraudował dwieście dziewięćdziesiąt milionów euro razem ze swoją rodziną, między innymi swoim najstarszym synem, który też się nazywa Jordi, który kiedyś został przyłapany, jak do sąsiedniej Andory wywoził walizki wypełnione banknotami o nominałach pięćset euro. System korupcyjny, który stworzył Pujol, nazywa się systemem trzech procent, bo tyle musiały firmy wypłacać z kontraktów zlecanych im przez właśnie władze katalońskie za roboty publiczne. trzy procent oddawali ugrupowaniu politycznemu, czyli Konwergencji, oraz samemu Pujolowi. Więc powód, dla którego Katalonia, a konkretnie to jedno ugrupowanie chciałoby mieć pełnię władzy nad polityką fiskalną, to jest między innymi ukrycie tej korupcji. A te wszystkie rzeczy wychodzą na jaw właśnie w trakcie kryzysu. One nie dotyczą tylko Katalonii. Afery korupcyjne są tak ogromne w Hiszpanii w tym czasie, że nawet król musi abdykować. Nie tylko z powodu afery korupcyjnej, ale to też dotknęło jego rodzinę. Jego zięć poszedł do więzienia. Córka też teoretycznie powinna, ale okazało się, że nie wiedziała, że jej mąż defraudował środki publiczne, a nie wiedziała, skąd te wszystkie miliony na willę. W związku z czym atmosfera w Hiszpanii jest niezwykle napięta. Odbywają się nowe wybory, w których ta wcześniejsza partia wchodzi w koalicję z ugrupowaniami, które naprawdę od zawsze domagały się niepodległości Katalonii, jeszcze zanim to wszystko się zaczęło, ponieważ takie były dążenia ich liderów i takie były ich przekonania. Razem ta koalicja zyskuje większość w parlamencie katalońskim, a ponieważ konflikt się cały czas zaognia i w Madrycie ówczesny premier Mariano Rajoy ma taką strategię generalnie, nie tylko z Katalonią, ale z wszystkimi innymi, że on po prostu z nikim nie rozmawia, on czeka, aż się problemy same rozwiążą, to ten konflikt narasta. W dwa tysiące czternastym roku jest pierwsze referendum o niepodległości, ale wtedy Madryt jeszcze grozi, że ono jest nielegalne i zareaguje z pełną siłą, w związku z czym zostaje zmienione na plebiscyt niewiążący, ale w dwa tysiące siedemnastym roku, konkretnie pierwszego października, zostaje zorganizowane prawdziwe referendum. Madryt nie do końca w nie wierzy, bo uważa, że nie da się go zorganizować na taką skalę, bo przedsięwziął różne środki, żeby temu przeciwdziałać. Ale okazuje się, że Katalończycy, a konkretnie ci, którzy są nastawieni proniepodległościowo, zrobili mnóstwo pracy, zwieźli potajemnie z Francji urny, wydrukowali karty do głosowania i dwa miliony Katalończyków idzie tego dnia głosować. Idą głosować tylko przekonani za niepodległością. dziewięćdziesiąt procent osób się za nią opowiada, mimo że w sondażach nigdy nie mieli większości. Najwięcej, ile kiedykolwiek mieli, to czterdzieści osiem procent. Nigdy nie przekroczyli połowy. Ale referendum się odbywa i to są te sceny, które znacie z telewizji, kiedy hiszpańska policja bije ludzi. Później następuje cały szereg różnych politycznych zawirowań, w które się nie będę wkręcał, bo każdy dzień przynosi coś nowego. Na przykład dwudziestego siódmego października, kiedy premier rządu mówi: Nie, jednak nie ogłosimy niepodległości, zrobimy nowe wybory, premier rządu katalońskiego. Ale wszyscy go wyzywają od zdrajców, więc jeszcze tego samego dnia ogłasza niepodległość, po czym to zawiesza, po czym ucieka z kraju i do dziś ukrywa się w Belgii przed hiszpańskim wymiarem sprawiedliwości, a jego zastępca, który jednak nie uciekł, dostał w zeszłym roku trzynaście lat więzienia, mimo że groziło mu dwadzieścia kilka. Generalnie ten konflikt, który oglądaliśmy, miał więc dwa źródła. Jedno źródło było czysto polityczne. Byli ludzie, którzy wykorzystali tę sytuację ze względu na swoje partykularne interesy, na to, że musieli chronić siebie i swoje środowisko. Natomiast druga faza tego konfliktu, czy raczej drugie źródło tych dążeń niepodległościowych, wynika z tych wszystkich lat i nadbudowy kulturowej przede wszystkim, która sprawiła, że Katalończycy uważają się za osobny naród. Są de facto osobnym narodem, tylko że zawsze funkcjonowali wewnątrz Hiszpanii. Ci, którzy uważają, że powinni odejść na niepodległość, nie przeważają, ale mają z różnych powodów większość polityczną. Jest skomplikowany system polityczny, który sprawia, że głosy oddawane na prowincji liczą się trochę lepiej niż głosy w miastach, a zwolennicy niepodległości właśnie na prowincji przeważają w przeciwieństwie do miast. Jak ten konflikt się rozwiąże? Trudno powiedzieć i nie chcę też komentować rzeczywistości. W zeszłym miesiącu na przykład obecny premier Katalonii został zdjęty z urzędu przez sąd, w związku z czym to wszystko się dzieje na bieżąco i kiedykolwiek nie będziecie tego oglądać, czy za dwa miesiące, czy za pół roku, czy za rok, to sytuacja może być inna. To nie wygaśnie tak prędko. Natomiast cała ta opowieść zmierza do tego, że katalońskie mm, zmagania z Madrytem, i znów nie katalońskie w pełni, tylko połowy Katalończyków, druga połowa jest odmiennego zdania, te zmagania pozwalają nam trochę szerzej spojrzeć na generalnie tego typu konflikty społeczne na całym świecie. Czy na przykład wiedząc, że ludzie, którzy podejmowali decyzje, podejmowali je z pobudek, nazwijmy je samolubnych, złych, po prostu chcieli przykryć swoją korupcję albo odwrócić uwagę od swojej niekompetencji i tak dalej. Czy to sprawia, że źródło dążeń niepodległościowych Katalończyków jest mniej uprawomocnione, niż by było, gdyby ci ludzie działali tak naprawdę ze szczerych i swoich pobudek? Czy ci wszyscy ludzie, którzy poszli głosować, wierząc, że głosują w referendum, które jest wiążące prawnie, legalne i tak dalej, mimo że nigdy nie było, czy, czy należy przekreślać ich głos? Czy ci ludzie, którzy są przeciwni niepodległości Katalonii, ale są cisi, bo łatwiej jest mówić, że jesteśmy za czymś, niż że jesteśmy przeciw jakiejś ewentualnej niepodległości. Łatwiej jest zawsze ludzi do jakiejś sprawy zapalić, niż przeciw niej. Co z tą drugą połową? Czy jej głos też się nie liczy? I wreszcie, czy Katalonia, która zbudowała się wespół z Hiszpanią, nigdy nie budowała tego swojego bogactwa i tak dalej w oderwaniu od reszty tego kraju, tylko zawsze była jego integralną częścią. Czy teraz może po prostu ten drugi kraj porzucić?
Wydaje nam się, że to się dzieje na drugiej części kontynentu, że to jest dwa tysiące kilometrów stąd, ale paradoksalnie tego typu konflikty społeczne będą w przyszłości narastać, również w innych częściach świata, być może też w Polsce. Być może nie będą one dotyczyły secesji jakiejś części Polski, ale może tak będzie. Może na przykład Śląsk się postanowi odłączyć, nie wiadomo. Ale będziemy stali przed różnymi, mm, różnymi wyzwaniami społecznymi, które będą nas konfrontowały jako społeczeństwo. Będą nas dzieliły na czasem dwie połowy, a czasami na więcej grup. I ważne jest, żeby w takim konflikcie zawsze dostrzec, skąd on wynika, jak się zmieniał przez lata i zastanowić się, dokąd zmierza. I myślę, że patrząc na tego typu konflikty na całym świecie, jesteśmy w stanie dużo więcej nauczyć się o nas samych, niż nam się wydaje. Nawet jeżeli wydają nam się odległe i nas niedotyczące, i nawet jeżeli kibicujemy tej drużynie, <laughs> która niekoniecznie e, powinna wygrać ten mecz.